Pieprz pieniądze. W naszym świecie pełnym znaczeń ważną pozycję zajmują pieniądze. Oczywiście stwierdzenie to nie odnosi się do wszystkich, ale jeśli nie mamy ich zbyt wiele, pragniemy je zdobyć i sprawić, aby znikły wszystkie nasze zmartwienia ich dotyczące. Jeśli mamy ich wystarczająco, aby opłacić rachunki i pojechać na wakacje, śnimy o większej kwocie umożliwiającej nam kupno lepszego samochodu lub większego domu. Jeśli jesteśmy bogaci, wciąż jesteśmy chętni mieć więcej, aby osiągnąć niezależność finansową lub kupić sobie domek letniskowy za granicą. Jeśli opływamy w dostatki, obawiamy się, że możemy stracić wszystko podczas kolejnego kryzysu. Jeśli nie jesteśmy bogaci, czujemy niechęć do tych, którzy są, którzy są. Oceniamy osoby szastające pieniędzmi, myślimy sobie, pieniądz szczęścia nie daje. Wiemy, że nie zabiorą ich ze sobą do grobu. Uważamy, że ich bogactwo jest niemoralne. Jeśli jesteśmy bogaci, możemy so- się w stosunku do naszych pieniędzy zachowywać dość defensywnie. Może mieć znaczenie to, że ciężko na nie pracowaliśmy, albo to, że nie jesteśmy wcale tak bogaci, nie możemy się nawet porównywać z bogaczami i docelowo możemy się obnosić z tym, kupując zwykły samochód, a nie taki na pokaz. Niezależnie więc, czy jesteś spłukany, czy nadziany, pieniądze zawsze odgrywają pewną rolę i zapewne masz na ten temat własne zdanie. Możesz uważać, że nie ma nic złego w pogodnym życiu i wygodnym życiu, ale posiadanie rzeczy w nadmiarze jest niemoralne. Pieprz to. Proponuję ci, abyś nie miał żadnego zdania na temat pieniędzy i zaakceptował rzeczy takimi, jakie są. W końcu pieniądze są tylko abstrakcyjnym środkiem wymiany, posłańcem w ramach umowy wymiany zawieranej przez ciebie ze światem. A wiesz przecież, co się mówi o posłańcu. Nie zabijaj go. Chodzi po prostu o wymianę. Jeśli to, co masz do zaoferowania, jest wystarczająco wartościowe dla innych osób, wówczas otrzymasz za to w zamian wiele rzeczy. Załóżmy przez chwilę, że pieniądze nie istnieją. Gdyby wiele osób czytało tę książkę, zaproponowałbym mi coś w rewanżu. Aktualnie pilnie potrzebuję kwiatów do ogródka, więc czytelnicy sprezentowaliby mi kwiaty. Im więcej osób by ją przeczytało, tym więcej kwiatów dostałbym. W lecie mógł, mój ogród tonąłby w kwiatach i wyglądał przepięknie. I na tym właśnie polega bycie bogatym. Proponuję ci coś, co ci się podoba i otrzymuję coś w zamian. Cieszę się, że dałem ci coś wartościowego i że mój pusty dotychczas ogród jest teraz pełen kwiatów. To jest piękne i musisz przyznać, że nie ma w tym nic niestosownego ani niemoralnego. Zaobserwuj podobną zależność w tym, co sam robisz. Kiedy pracujesz lub wykonujesz inną czynność, za którą otrzymujesz pieniądze, wyobraź sobie, że po prostu proponujesz światu coś wartościowego, a świat to docenia i daje ci coś w zamian. Opłaca twoje rachunki, kupuje ci ubrania, zabiera cię na kolejną kolację do restauracji, wysyła cię na wczasy i pojawia się w twoim domu z nowym samochodem. Po prostu ciągle dokonujesz wymiany dóbr ze światem. Im bardziej świat ceni twoją pracę i to, co z siebie dajesz, tym więcej otrzymasz w zamian. Często jest natomiast tak, że im bardziej cenisz siebie, tym częściej reszta świata będzie podzielała twoje zdanie i cię ceniła. Zacznij więc od doceniania samego siebie. Posłuchaj guru korporacyjnego z firmy L'Oreal, bo jesteś tego wart. Czerp radość z procesu wymiany, niezależnie od tego, czy jest on realizowany na dużą czy małą skalę. Jeśli lubisz być skromny i niezależny, ciesz się z drobnych rzeczy, jakie przynosi ci świat w zamian za to, co mu oferujesz. Jeśli chcesz zaoferować światu coś naprawdę cudownego, przyciągnij do siebie uwagę i doceń to, co otrzymujesz w zamian. Nie bądź niechętny wobec osób, które w rewanżu za to, co dają od siebie, wiele dostają od świata. Ciesz się, że świat jest na tyle hojny, aby wynagradzać tych, których docenia. Nie ustanawiaj żadnych ograniczeń w odniesieniu do tego, co twoim zdaniem powinieneś otrzymać od świata. Jeśli ludzie będą nadal czytali tę książkę i wciąż będę dostawał od nich kwiaty, wciąż, wciąż będę je przyjmował i sadził w moim ogrodzie.
Mogę jednak stanąć w obliczu pewnego problemu. Mogę nie mieć wystarczająco dużo wody, aby utrzymać je wszystkie przy życiu. Myślę więc, że po pewnym czasie będę musiał stwierdzić, że z chęcią przyjmę kwiatki, ale takie, które nie potrzebują dużo wody. Owszem, mogę założyć specjalny ogród dla kaktusów. A kiedy również on się zapełni, będę wiedział, że oficjalnie jestem niebywale bogaty. Pieprz więc niektóre swoje problemy z pieniędzmi i traktuj pieniądze wyłącznie jako środek wymiany prowadzonej ze światem. Poza tym pieprz pieniądza i kropka. Pieniądze tak naprawdę nie są aż tak ważne. Wiele napięcia ich dotyczącego wynika z obawy, że nie będziemy ich w ogóle mieli. Warto więc wyobrazić sobie, jakby to było, gdybyś wcale ich nie miał i zawczasu przygotować się na taką ewentualność. Wyobraź sobie, że straciłeś wszystkie swoje pieniądze i cały majątek. Co teraz zrobisz? Można by pomyśleć, że w naszym społeczeństwie większość z nas potrafiłaby sobie jakoś poradzić. Może szukając pracy, musiałbyś po-, pobierać zasiłek, ale potem po jej znalezieniu i zarobieniu pieniędzy mógłbyś wynająć jakieś mieszkanie i tak dalej. I tyle. Utrata wszystkiego cię nie zabije. Porzuć więc lęk przed utratą pieniędzy. Świat wciąż będzie doceniał to, co masz do zaoferowania i ponownie zasypie cię prezentami. Wszelkiego rodzaju przywiązanie do pieniędzy oczywiście stwarza napięcie. Niezależnie od tego, czy je, czy jest to przywiązanie do zarabiania więcej, czy do, do zachowania tego, co już masz. Powiedzenie fuck it pieniądzom uwalnia napięcie i pozostawia tylko rozluźnienie i relaks. Na przykładzie innych kwestii widzimy, że relaks umożliwia łatwiejszy bieg rzeczy. Tak samo jak z wartością wymienną nazywaną pieniądzem. Kiedy rozluźniamy nasze przywiązanie do pieniędzy, rzeczy zaczynają toczyć się bardziej naturalnie. Oznacza to, że toczą się w dwóch kierunkach. Kiedy przestaniesz tak bardzo denerwować się potencjalną utratą pieniędzy, możesz równie dobrze zacząć więcej wydawać, inwestować i rozdawać. Zapewni to ciągłość biegu rzeczy. Zauważysz wtedy, że coraz więcej pieniędzy do ciebie wraca. Lubię teorię, która zakłada utrzymywanie pieniędzy w obiegu. Żałuję jednak, że przedstawiłem ją mojej partnerce. Teraz często wraca do domu obładowana torbami pełnymi ubrań i mówi, że po prostu utrzymuje pieniądze w obiegu. Kręcę wtedy głową, unoszę brwi i mówię: e tam, pieprzę to.
Pieniądze, jeśli ich nie masz, pieprz to i ciesz się życiem. Jeśli je masz, ale trochę, pieprz to i zacznij cieszyć się tym, że ludzie to doceniają. Jeśli masz ich furę, pieprz to i zacznij zbierać do koszyka owoce świata, myśląc, że jesteś na tyle wspaniały, że ci się to należy.